Historia krótka, lecz chętnie słuchał ten, kto chciałby poznać takiego zucha, lecz chwalić nam nie wypada, rzadko się trafi taka gromada, co ogień zgasi. Wszystkim pomoże, problem rozgryzie jak dziadek orze i nie potrzeba żadnej zapłaty, jedynie w ramach rekompensaty możecie baczniej zważać na mienie, by niepotrzebne było gaszenie. Choć tutaj jedna myśl mnie nurtuje, zapłata to nic nie kosztuje, a sercu daje do pracy chęci. Co to jest? Powiedz, przestań nas dręczyć. Oj moi drodzy, jeszcze nie wiecie, przecież to uśmiech szczery, najszczerszy w świecie. Uśmiech prawdziwie z serca płynący, jeszcze od ognia bardziej gorący.